W Polsce, w czasach P R L powstało wiele niezapomnianych filmów, które z biegiem lat zdobyły status ponadczasowych klasyków. Dziś, mimo że od ich premier minęło wiele lat, wciąż cieszą się one ogromną popularnością wśród widzów. Każda nowa generacja Polaków odkrywa je na nowo, a starsi widzowie z nieukrywaną nostalgią wracają do tych produkcji, które zapisały się w ich sercach. Jednym z takich filmów, który zadebiutował na ekranach w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym siódmym roku, jest komedia w reżyserii Sylwestra Chęcińskiego P T. Sami swoi. Ten film stał się synonimem polskiej kinematografii i wciąż przyciąga uwagę widzów. Jednak niewiele osób wie, że jego droga do ostatecznej wersji była trudna i naznaczona cenzurą. W trakcie naszej rozmowy z historykiem, doktor Piotrem Śmiałkowskim, poruszyliśmy kwestię cenzury w P R L. Wspomniał on, że w pierwotnej wersji tego filmu twórcy chcieli przybliżyć widzom genezę głębokiego konfliktu pomiędzy sąsiadującymi ze sobą rodzinami Pawlaków i Kargulów, gdy ci jeszcze mieszkali w Krużewnikach na Kresach. Reżyser Sylwester Chęciński początkowo był niezadowolony z tego obrotu spraw, walcząc o to, by kontrowersyjna scena pozostała w filmie. Niestety, jego próby zakończyły się niepowodzeniem. Z czasem jednak, jak przyznał, zrozumiał, że usunięcie sceny mogło być dobrym posunięciem. Tego rodzaju sytuacje, kiedy twórca musi pogodzić się z ingerencją w swoje dzieło, są stosunkowo rzadkie. To nietypowy przypadek, w którym twórcy muszą ustąpić w obliczu władzy cenzury, jak zauważył doktor Śmiałkowski. Sami swoi to polska komedia, której scenariusz napisał Andrzej Mularczyk. Fabuła opowiada historię dwóch skłóconych rodzin, Pawlaków i Kargulów, które po zakończeniu drugiej wojny światowej muszą opuścić swoje domy na Kresach Wschodnich i osiedlić się w ziemiach odzyskanych. Konflikt rodzinny, który trwa od przedwojennych czasów, dotyczy również starych krzywd związanych z mieniem i ziemią, co czyni tę historię niezwykle aktualną. Film z miejsca zyskał uznanie widzów oraz krytyków, osiągając znakomity wynik frekwencyjny. Jego sukces przyczynił się do intensywnego rozwoju polskich teatrologii, a wśród innych komedii, które zdobyły serca Polaków, znalazło się wiele podobnych tytułów. Dzięki swojej niepowtarzalnej fabule, humorowi oraz błyskotliwym dialogom, Sami swoi na stałe wpisało się w kanon polskiego kina. Dziś, po wielu latach, wciąż pozostaje jednym z najbardziej rozpoznawalnych, uwielbianych filmów w kraju, przyciągając nowe pokolenia do polskiego dziedzictwa filmowego.